Dzień dobry. Rozmawiamy o laryngektomii. Rozmawiamy z osobami, które są po zabiegu, po operacji usunięcia krtani, które z tą nową, dla nich trudną sytuacją poradziły sobie doskonale. Dzisiaj robią coś dla innych, pomagają tym, których czeka taka operacja, pomagają tym, którzy będą musieli odnaleźć się w zupełnie nowej sytuacji w życiu. Moim rozmówcą jest dzisiaj Andrzej Drewniak. Dzień dobry.
Dobry.
My już trochę wcześniej zagadaliśmy się, tak mogę powiedzieć. Dobrze nam się rozmawiało. Ty jesteś osobą, która przez całe życie była związana z kulturą, z rozrywką, pracowałeś przy wydarzeniach kulturalnych jako realizator światła, ale też jako osoba prowadząca imprezy, jako konferencjer. Wiem, że operacja, która była konieczna, taką decyzję podjęli lekarze, bardzo dużo zmieniła w twoim życiu. Jak sobie z tym poradziłeś? Wspominałeś o tym, że akceptacja, sama akceptacja tej nowej sytuacji to nie była takim największym wyzwaniem.
Nie, to nie... Tą sytuację zaakceptowałem w zasadzie bezboleśnie.
Mhm.
Ale jest to świadomość, to pozdrawiam wszystkich palaczy, że paliłem dużo. Nie ma się czym chwalić, taka jest prawda. Więc jeżeli coś się zaczęło dziać,
Mhm.
było coraz trudniej, coraz większa chrypa, coraz większy problem z mówieniem. To przez myśl przechodziło, że coś się dzieje, coś niedobrego. Trafiłem na lekarza, który mnie usłyszał właśnie przy okazji realizacji jednego z koncertów. I natychmiast mnie wysłał do specjalistów. Ja mam to szczęście, że jestem z Gdańska, a w Gdańsku jest Uniwersyteckie Centrum Kliniczne.
Mhm.
I dość szybko zostałem zdiagnozowany,
Mhm.
ale pełna szczerość lekarzy polegała na tym, że powiedzieli wprost, że oni mnie okaleczą, że będę żył, za co jestem im wdzięczny.
Mhm.
Natomiast zostanie stan okaleczenia, czyli utrata głosu w pewnym stopniu.
Mhm.
Nigdy nie ma stuprocentowej pewności, że w mniejszym czy większym stopniu ja ten głos odzyskam. To wszystko zależy jak, jak się no, rozwinie sam zabieg, co będzie po zabiegu.
Mhm.
No ja miałem to szczęście, że to się udało wszystko. Co słychać, I widać, że mogę w miarę swobodnie się komunikować, aczkolwiek to wykluczenie komunikacyjne, ta niepełnosprawność występuje.
Mhm.
Bo jest jeszcze jeden element, nie wiem, czy ci ktoś mówił o tym, że ta niepełnosprawność komunikacyjna to jest tylko najważniejszy element tej naszej niepełnosprawności. My przez to, że operacja polega również na przecięciu niektórych nerwów, nie mamy zmysłu węchu.
Mhm.
Dlatego, że my nie oddychamy nosem ani ustami. Nie mamy, albo mamy bardzo ograniczony zmysł smaku.
Mhm. Ponieważ tam zostały odcięte nerwy, tak, na tym poziomie, prawda? I już y, oddychacie tak dotąd, tak?
Oddychamy tak, tylko, tylko przez tą stomę, która jest otwór w gardle, o czym staramy się wszystkich informować w miarę możliwości, ale do tego dojdziemy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wyobraź sobie mnie, który na przykład kocha działać w kuchni.
Mhm.
I nie dość, że nie mogę płynnie się porozumieć, to jeszcze nie mam węchu, nie mam smaku, a próbuję coś gotować albo upiec.
Mhm. Ale próbujesz.
Tak, to tej trochę wyobraźni musi sobie zadziałać. Wracam do tego, do tej informacji.
Mhm.
Dawno nie przeszedłem zawał. I całe szczęście, że jesteśmy wyposażeni, aczkolwiek nie wszyscy noszą, w taką opaseczkę,
Mhm. Jestem po usunięciu krtani. To jest opaska, którą...
żeby ratownik nie biegł do mnie z maską tlenową, bo to nic nie da.
Mhm, mhm. To jest... Mhm.
Tylko stąd jest, trochę skaczemy po tematach, stąd jest nasz projekt nowo stworzonego stowarzyszenia, czyli Koalicji Polska Laryngektomia, część edukacyjna dla ratowników.
Mhm.
Bo my nie jesteśmy ogromną populacją chorych, ale jesteśmy.
Mhm.
I w sytuacjach zagrożenia życia czasami ten drobiazg, brak informacji, czy brak doświadczenia, czy kontaktu wcześniej z chorym po usunięciu krtani, dla ratowników może być problem.
Mhm. Ta informacja jest kluczowa i ta opaska, którą masz, no jest niezwykle ważna. No, kluczowa, jak myślę, też jest wiedza tutaj i edukacja, o czym na pewno będziemy jeszcze mówić. Ale wspominałeś o ograniczeniach, tak? Powiedziałeś o tym, że to jest inaczej się oddycha, nie ma smaku, nie ma zapachu. Myślę, że większość osób, które no być może znają pojęcie laryngektomii, o tym nie wie. I to bardzo dobrze, że, że o tym wspominamy. I to jest no, jedno z wielu ograniczeń. Są też inne, bo mówiłeś o tych, które, które dotyczą takiego życia no, towarzyskiego, tak?
Wspominałeś o tym, że uczestniczenie w wydarzeniach kulturalnych na przykład jest problemem. O tym nie myślimy.
Tak.
Mhm.
Może w trakcie tej naszej rozmowy się uda, że nie będzie tego ataku kaszlu, ale przez to, że my nie mamy nosa, wdychamy tutaj przez filtr, to przy pomieszczeniach klimatyzowanych, czy przykładowo w sali teatralnej, przychodzimy z zewnątrz, wchodzimy do sali teatralnej, na przykład suche powietrze, czy lekko przykurzone powietrze, czy w nowoczesnych salach pełna klimatyzacja, powoduje to, że nasza tchawica reaguje i musimy odkasznąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przez to, że nie mamy głośni, nie mamy krtani, nie kaszlemy ustami ani nosem, nie możemy tego ograniczyć.
Mhm.
Ten nasz kaszel jest bardzo głośny i my się tym po prostu krępujemy.
Mhm.
Są sytuacje, że ja w autobusie muszę odkasznąć i od kierowcy do końca autobusu wszyscy się odwracają, co się dzieje.
Mhm.
Bo to jest taki trzaskający, nieprzyjemny dźwięk.
Mhm.
No teraz no ja z racji pracy wiem, co to znaczy, jeżeli ktoś zanosi się kaszlem na widowni.
Mhm. Mhm. No tak, ty masz pełną tutaj świadomość, ponieważ zawsze byłeś po tej stronie.
Także ja to ograniczenie mam jeszcze podwójne.
Mhm.
Więc jeżeli nawet się damy namówić na takie wyjście, to szukamy miejsca tuż przy wyjściu, że czując, jeżeli coś się dzieje, to musimy się ewakuować.
Mhm. Mhm.
Nie jesteśmy w stanie pohamować tego, nie mając krtani, tego odruchu kaszlu.
Mhm. Aha.
Czyli to jest też pewne takie mocne ograniczenie. Z drobiazgów ci powiem. Spotkania towarzyskie. Jeszcze nie działam w Stowarzyszeniu Elektryku, to staram się normalnie funkcjonować.
Mhm.
Wigilia. Jest podana zupa grzybowa.
Mhm.
Wiecie, że my mamy ogromny problem z taką zupką typu rosół właśnie grzybowa.
Mhm.
Nie oddychamy ustami.
Mhm.
Spróbujcie kiedyś zjeść, czy wziąć, napić się łyżką wody, ale zablokować oddech.
Mhm.
Wszystko ci po brodzie.
Trudno mi sobie to w ogóle wyobrazić. Mhm.
Wtedy zaczyna część lecieć po brodzie.
Mhm.
No od razu robimy się spięci, koniec, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, i zaczynamy unikać tego typu rzeczy.
Czyli sytuacji towarzyskich, w których się je, pije wspólnie, bo czujecie się po prostu niekomfortowo.
I nie chcemy też, żeby przy nas
Mhm.
inni się czuli niekomfortowo, bo nie wiedzą, jak się zachować.
Mhm.
Ja już przez te cztery lata zdążyłem przyzwyczaić swoich przyjaciół, bo nie musimy zmieniać na całe szczęście środowiska. Mm, że staram się mieć chustkę w ręku. Zawsze.
Że jak robię dania, ja zapraszam ludzi do siebie, no to właśnie szybciej gęsty krem dostaną, prawda, niż zwykłą zupę, ale też doskonale wiedzą, o co chodzi.
Mhm. No ale to są osoby bliskie, to są przyjaciele, którzy, jak podejrzewam, byli z tobą też wtedy, kiedy było, kiedy to życie się zmieniało.
No, umówmy się, umówmy się, samo hasło laryngektomia, na ile jest popularne w społeczeństwie.
Myślę, że dla wielu osób jakby jest nie, tak, tak, jeszcze nieznane.
Czarna magia. Usunięcie krtani to już prędzej, ale też nie do końca wszyscy wiedzą, z czym to się wiąże.
Mhm. Dlatego ta wiedza jest taka ważna i edukacja również. Tak myślę sobie o tych wydarzeniach kulturalnych, że jeśli jednak byłoby takie miejsce gdzieś tam zarezerwowane dla osób, które są po laryngektomii i gdzieś tak byłaby taka myśl po prostu ze strony instytucji kulturalnych właśnie o takich osobach, to też byłoby łatwiej, podejrzewam, decydować się na wyjście, które dla wielu osób może być bardzo ważne po prostu.
I żeby było takie otwarcie, bo żeby poszła sobie informacja, że może się zdarzyć taki przypadek, że w kasie biletowej czy przy obsłudze widowni ktoś podejdzie i powie, proszę Państwa, jestem laryngektomowany, ewentualnie jestem po usunięciu krtani.
Mhm. Mhm.
Czy mogę prosić o miejsce jak najbliżej wyjścia?
Mhm.
To tylko bym prosił nie robić wielkich oczu.
Mhm.
Nie dziwić się, tylko oczywiście w miarę możliwości.
Mhm. Niech takie miejsce będzie przygotowane. Po prostu.
Dla części z nas, dlatego ja mam kontakt z chorymi, bo ja jeszcze mam to stowarzyszenie.
Wydaje mi się, że to nie jest dużo. Mhm.
Nasze Pomorskie Stowarzyszenie Osób Chorych na Nowotwory Głowy i Szyi. Dla części osób nawet trudne jest wyartykułowanie takiej prośby, takie przyznanie się do niepełnosprawności.
Mhm.
Mam nadzieję, że to się z czasem zmieni. Że będzie tak jak w Szwecji, w Królestwie Niderlandów, jak się teraz ładnie mówi, gdzie nie dość, że jest akceptowalność ludzi z niepełnosprawnościami, ale jest taki przyjazny stosunek, tak bym to nazwał.
Mhm. Myślę, że to się zmienia powoli. Na pewno jest zupełnie inaczej niż było dwadzieścia lat temu. Ale nad tym wszystkim pewnie wszyscy również rozmawiając dzisiaj o tym pracujemy i no, trzeba uwrażliwiać jakby społeczeństwo na te obszary związane ze zdrowiem, bo to też jest Także no, pewnie często osoby dotknięte na przykład takim problemem, jakim wy jesteście, z jakim wy się zmagacie, no czują się też właśnie niekomfortowo z tego powodu, że wyglądają trochę inaczej, tak, że inaczej mówią. To jest pewnie czasami trudno sobie wyobrazić to, jak się taka osoba czuje. Pamiętajcie o tym, żeby gdzieś zawsze postawić się po tej drugiej stronie i zawsze gdzieś pomyśleć o tym miejscu, które będzie bardziej komfortowe dla kogoś, kto ma być może taki zdrowotny problem. Ważne są na pewno wszystkie te działalności, które wy prowadzicie dla innych pacjentów i stowarzyszenia. Po operacji postanowiłeś działać na rzecz innych pacjentów i ty powołałeś do życia Pomorskie Stowarzyszenie Osób Chorych na Nowotwory Głowy i Szyi. To był twój pomysł, postanowiłeś go zrealizować.
Tak, to był mój pomysł, żeby założyć takie stowarzyszenie w Gdańsku. Natomiast inspiracja wyszła z Bydgoszczy.
Mhm.
Zupełnie przez przypadek poznałem Krzysia z Bydgoszczy na rajdzie rowerowym. Poznałem tam też parę osób laryngektomowanych.
Aha.
Mówię, dlaczego tego nie ma w Gdańsku? Mimo całej sympatii do Krzysia, no to możemy rowerami jeździć po Gdańsku i spotykać się w Gdańsku, tym bardziej, że tam jest sporo tych zabiegów robionych. Niekoniecznie tylko opierać się na, na, na Stowarzyszeniu Bydgoskim, z nich brać tylko przykład. I po pewnym czasie doszliśmy do tego, że jest jeszcze Wielkopolskie Stowarzyszenie Osób po nowotworach głowy i szyi. Jest na Śląsku, że te lokalne stowarzyszenia, które mają zadanie duże do wykonania, to jest ten bezpośredni kontakt z osobami chorymi, jak ja mówię, wyciąganie ich z cienia.
Mhm.
Potrzebna nam było organizacja taka ponadregionalna, która ułatwi nam kontakt, niech to górnolotnie nie zabrzmi, ale właśnie czy z ministerstwem, czy Narodowym Funduszem Zdrowia, czy ze środowiskami medycznymi, chociażby, żeby konsultować na zasadzie podpowiedzi, wyrażania swoich potrzeb w rozszerzeniu niektórych procedur medycznych.
Mhm. Mhm.
Bo nasza świadomość rośnie, zmienia się technologia. I oprócz tego, że jak się już uratuje nam to życie, to żeby zrobić, żeby to życie było łatwiejsze, żeby powrót do funkcjonowania w społeczeństwie był też łatwiejszy. Nie ukrywajmy, granica wieku osób z nowotworem krtani, bo to jest po prostu to, to trzeba nazywać rzeczy po imieniu.
Mhm.
Laryngektomia to tak bardzo mądrze, fajnie sobie brzmi.
Mhm.
Czasami trudno wypowiedzieć. Tak za pierwszym razem, ale to jest po prostu rak krtani, który można wyleczyć w zasadzie usuwając tylko krtań.
Ja się uśmiecham, bo ja podchodzę generalnie do tego, tak staram się podchodzić pozytywnie i czasami z uśmiechem. Jedyny zysk z tego jest taki, że na sto procent my raka krtani mieć nie będziemy.
Tu jest.
Ale nie wiem, czy skórka jest warta wyprawki w tym momencie. I stąd właśnie, wracając do tematu, ten pomysł stworzenia koalicji, żeby mieć kontakt z tymi środowiskami, decydentami, żeby nie mieli w kolejce dwudziestu ludzi, tylko w kolejce będą mieli dwóch, ale za tymi dwoma będzie dwustu. Czyli siła przekazu, pewien nacisk też jest potrzebny.
Mhm. Tak, również więcej pewnie informacji dotyczących profilaktyki, prawda? Tego, jak, jak ważne jest zdrowie, jak szkodliwe jest palenie, jak ważne są regularne badania również.
Tak, to się też zawiera w tym haśle naszej koalicji. Mm, głos bez granic. Jedna z organizacji też ma swoje hasło, zresztą ja u siebie jako motto na, na, na stronie naszego Pomorskiego Stowarzyszenia mamy hasło: usłyszcie nasz głos.
Mhm.
Bo czasami gdzieś tam ucieknie, tak jak przed chwilą. Ale żeby było nas słychać jak właśnie jako grupę osób dotkniętych tą niepełnosprawnością, która z jednej strony chce się podzielić swoimi doświadczeniami z innymi chorymi, żeby pomóc im zrozumieć to, co się dzieje, to, co ich czeka. Ewentualnie pokazać, że naprawdę nie jest tak tragicznie, tylko czasami się trzeba troszeczkę postarać, coś dać od siebie.
Mhm. Mhm.
A z drugiej strony przestrzec. Nie będę tutaj moralizował, jak niedobre jest palenie, nie powinno się palić. A paliłem bardzo dużo. Skończyło się tak, jak się skończyło.
Mhm.
Więc ja mogę tylko ostrzegać. Palenie nie jest najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o głos. A jeżeli coś się zaczyna dziać, jakaś nietypowa chrypa, nie bać się iść do lekarza. Bo czasami wystarczy mały zabieg i będzie wszystko dobrze. Ja troszeczkę to przechodziłem, ale miałem szczęście, że byłem tam, gdzie byłem, czyli w Gdańsku. Że spotkałem takich ludzi na swojej drodze, dzięki którym mogę, możemy teraz sobie w miarę spokojnie i gładko rozmawiać.
No tak, my rozmawiamy. I rozmawia mi się z tobą wspaniale, bardzo ciekawie. Mam do ciebie jeszcze pewnie wiele, wiele pytań, których pewnie tutaj Nie zmieszczę. Wspominałeś o tym, że zadaniem lekarzy, no i wielką rolą lekarzy jest to, że ratują nam życie. Potem pomagają, no nie wiem, znaleźć informacje na temat tego, jak czynić je łatwiejszym, lepszym. Ale pewnie ważne jest również to, żeby chcieć żyć, żeby mieć motywację, żeby to życie też było piękniejsze. To jest możliwe. Ty do, zostałeś dotknięty wykluczeniem zawodowym, ale wyobrażam sobie, że bardzo wiele dają ci twoje pasje, które przecież wciąż są i je rozwijasz, tak? To są te rzeczy związane ze sportem, chociaż tutaj też musiałeś się z niektórymi dyscyplinami pożegnać. Tutaj też dotknęło cię w jakiś sposób wykluczenie. Niemniej odnajdujesz radość w tym, co robisz na co dzień, poza tą działalnością dla innych pacjentów. Mogę cię o to zapytać, powiesz mi o tym, bo pojawiło się takie ciekawe hasło jak mm, drewno na wodzie, <laughs> między innymi.
Tak, to jest dość ciekawa sytuacja. Mm, ładnych parę lat temu mm, był rok Wisły. Sejm ogłosił mm, w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku rok Wisły.
Mhm, pamiętam.
I wtedy było taki duży festiwal Wisły w ramach tego roku Wisły w Toruniu. No i coś trzeba było wtedy wymyśleć. Ja wtedy pracowałem w Nadbałtyckim Centrum Kultury w Gdańsku. No to co robimy? I powiem ci, to była taka, taki błysk zupełny. No ja z wodą w zasadzie związany od zawsze, urodzony w Augustowie. Mówię, słuchajcie, no to robimy taki program pod tytułem Wisła nie jedno ma imię. No jak Wisła nie jedno? Tak, mówię, no jest przekop Wisły, jest mm, całe ujście Wisły mm, przez Zalew Wiślany. Więc Wisła tak na dobrą sprawę nie jedno ma imię. I w tą stronęśmy sobie poszli. Pojechaliśmy na ten festiwal ze swoim stoiskiem. No i tam pierwszy raz poznałem wodniaków wiślanych, którzy nam się zapoznajemy, przedstawiamy. No to jak ty się nazywasz? Drewniak. No i tu zrobiło się dużo śmiechu i wesołości. Dlaczego? Bo jest te nasze historyczne łodzie, wszystkie galary.
Mhm.
I żguty to my nazywamy po prostu drewniakami. I była wtedy też ładna wystawa fotograficzna, właśnie te drewniane łodzie, zabytkowe czy rekonstruowane, pływające po Wiśle, czyli drewno na wodzie.
Rozumiem.
A potem był drewniak na drewnie na Wiśle. I do tej pory utrzymujemy kontakty.
Mhm.
Pływamy sobie. Trochę nam nie uważają, to jest fakt, dlatego że gdybym się znalazł w wodzie, no to jest dość, dość duży problem wtedy, dlatego że następuje dostanie się natychmiast wody do tchawicy.
Mhm. Mhm.
Natomiast to są łodzie takie, no może jeszcze nie batory, ale raczej z tych większych, więc tam jest naprawdę bezpiecznie. A jednocześnie pomagam kolegom właśnie w wyposażaniu tych łodzi, w instalacjach elektrycznych, w oświetleniu oczywiście. Także to jest jedna, jedna z pasji, które są też kontynuowane. Zresztą warto zajrzeć, jak będzie chwilę czasu, nawet teraz w zimie do Portu Czerniakowskiego i zobaczyć, jak te drewniaki pod białą pierzynką śniegu czekają na wiosnę, żeby sobie wypłynąć.
Mhm.
Że jak widzisz tutaj, to ja żyję po prostu tą wodą i tymi jednostkami. Ale z drugiej strony wodniacy to są tacy ludzie, czy ty nie masz głosu, bo na przykład nie ma, nie ma tej krtani. Czy nie ma się jednej albo dwóch nóg, bo taki przypadek znam z Gdańska.
Mhm.
To wodniacy przyjmują nas. Są otwarci, pomocni, a jednocześnie nie pokazują nam, że nam czegoś brakuje.
Mhm.
To jest bardzo ważne. Oni nas traktują jako partnerów, umieszczają w załodze tak, że to jest zupełnie naturalne. Wiedzą, co możemy, czego nie możemy, a my z kolei jesteśmy, czujemy się jako pełnowartościowa załoga w tym momencie.
Mhm. No i tak powinno być, tak naprawdę, na co dzień.
Tak, tak, wodniacy mogą być takim wzorem.
Bardzo Ci dziękuję za tę opowieść, za ten przykład. Wiem, że będziesz działać w ramach i swojego stowarzyszenia, i w ramach tej koalicji, która już powstała. Wspominaliśmy o tym, że to jest niezwykle ważne, no bo taka większa instytucja daje więcej możliwości. A tutaj jest na pewno wiele braków, o, które, o których uzupełnienie będzie można w ten sposób skuteczniej zabiegać.
No, my mamy taką nadzieję, że nam się uda właśnie.
Mhm.
Raz, tam parę filarów żeśmy sobie wyznaczyli tej działalności, takich na początek. Ja też wspominałem kiedyś, że bardzo ważne jest to, żebyśmy z tego etapu mm, euforii, radości, że tworzymy nowe stowarzyszenie, przeszli do normalnego działania, już tej takiej prawdziwej działalności, pracy, no bo tak to trzeba nazwać, po rejestracji.
Mhm.
Żeby nie usiąść na laurach, no mamy stowarzyszenie i co dalej, tylko żeby pójść dalej. I są te właśnie filary, gdzie tam jest mm, edukacja między innymi. Ale tu o tej chodzi też w tej edukacji, To ja na to robię duży nacisk, bo ja mam świadomość, jakim ja jestem trudnym domownikiem. I żeby też rodziny przygotować na to, że nagle w domu się pojawi niepełnosprawny,
Mhm.
z wykluczeniem tym komunikacyjnym, że my się czasami denerwujemy na naszych domowników,
Mhm. Mhm.
bo chcemy coś szybko powiedzieć, tu nie wychodzi. Ktoś nam zadaje szybkie pytanie w momencie, kiedy ja zawiązuję but. Słuchajcie, trywialna sprawa. Ja wiążę but i nagle słyszę pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo mam dwie ręce zajęte.
Mhm.
Są systemy, że już można mówić bez e, użycia ręki.
Bez, mhm.
W takiej naszej rozmowie mnie jest po prostu tak wygodniej jeszcze w tej chwili. I słyszę, no czemu nie odpowiadasz? A po chwili, nie, no tak, dobrze, no dobrze, nie, nie odpowiada, ale to już jest po.
Mhm. Mhm.
I wtedy wiadomo, no to czasami człowiek warknie i tu także nie jesteśmy najłatwiejszymi rekonwalescentami, o tak bym to określił w domu. Z drugiej strony to świadomość pacjenta, co go czeka. Jeżeli ja jestem w stanie sobie właśnie zrobić taką autoanalizę, bo to nie, no, ja to, tego się nie nauczyłem od nikogo. No to musiałem sam do niektórych rzeczy dojść.
Mhm.
Jeżeli ja sobie zrobiłem taką autoanalizę, co się dzieje w domu, co się dzieje z rodziną, co ze znajomymi, gdzie jest problem w kontakcie,
Mhm.
to też by trzeba było taką wiadomość przekazać rodzinom, opiekunom,
Mhm.
żeby oni też rozumieli, dlaczego tak jest.
Jasne.
Dlaczego my czasem warkniemy, prawda? Bo, bo warkniemy.
Mhm. Mhm.
Dużym problemem też jest to, że nie wszyscy sami potrafią się obsłużyć. No bo są ludzie, którzy mdleją na widok nie krwi, igły od strzykawki.
Mhm. Tak.
Ja z tym nie mam problemu, ja spokojnie mógłbym zostać felczerem. Przepraszam. I wtedy jest potrzebna pomoc. Czasami wśród rodziny się znajdzie ktoś, kto nie ma z tym problemu.
Ale jeżeli nie ma tego, no to trzeba znaleźć sobie na przykład pielęgniarkę środowiskową.
Nie zawsze. Mhm.
Wierz mi, że większość pielęgniarek środowiskowych nie miała kontaktu z takim przypadkiem.
Większość.
Większość.
Mhm. Czyli również są nieprzygotowane w pewien sposób do...
I teraz można przeczytać dziesięć książek.
Mhm.
Jeżeli ja nie pójdę, no dobrze, to ja jestem pomocą naukową i robimy to tak albo inaczej.
Mhm. Jasne.
Jak zobaczy, jak to jest, sprawdzi na mnie, to potem ze swoim pacjentem już nie ma problemów.
No tak, ale musi się tego nauczyć, prawda?
Jest taka cała grupa właśnie Krzysztof, tutaj Andrzej Zwaczek, jest nas naprawdę sporo, gdzie my z pełną świadomością, nawet na oddziałach mm, szpitalnych, robimy za tak zwaną pomoc naukową.
Mhm. Mhm. No i wasza rola tutaj jest nieoceniona, jak myślę. Bardzo dużo tutaj po- powiedziałeś rzeczy, które, no, o których na co dzień nie myślimy, nawet zastanawiając się nad taką domową sytuacją właśnie z osobą, która wraca po operacji krtani, usunięcia krtani ze szpitala. To wszystko są niezwykle ważne rzeczy, więc dziękuję Ci, że też pojawiły się w tej rozmowie. Mam nadzieję, że cennej również dla tych, którzy, którzy jej wysłuchali. Bardzo Ci dziękuję.
Nie będę ukrywał, że to tak była jedna dziesiąta rzeczy, o których byśmy mogli rozmawiać. Myślę, że jeszcze uda się kontynuować tą rozmowę.
Ja też tak myślę. Zatem do zobaczenia. Mam nadzieję, że również spotkamy się po to, żeby porozmawiać jeszcze szerzej na tematy, które poruszaliśmy dzisiaj, bo jest tutaj wiele niezwykle ważnych kwestii, kwestii, którymi na pewno trzeba się zająć po prostu z pomocą naszych bohaterów, których gościmy w studio. To już teraz się dzieje. Bardzo dziękuję.